Witam w kolejnej części naszego cyklu Zwinna Środa. Dzisiaj powiemy sobie trochę o jednej z najważniejszych ról definiowanych przez Scrum Guide'a, ale ta rola bardzo dobrze wpisuje się w całość podejścia agile, o którym rozmawiamy, i zwinności jako takiej. Dlatego dzisiaj trochę o Product Ownerze. Możemy spolszczyć tą nazwę i powiedzieć, że jest to właściciel produktu, ale nie oddaje ta polska nazwa pełni wartości tego słowa. Mówimy o człowieku, który trzyma produkt. Człowieku, który tak naprawdę odpowiada za ten produkt, odpowiada za rozwiązanie, czasem nawet głową, choć nie zawsze, ale również ma mieć umiejętność wyciągania z tego produktu maksymalnej wartości, co niejednokrotnie jest bardzo trudne. Dlaczego o tym człowieku dzisiaj? Ano dlatego, że w naszym podejściu i w naszej zwinności, którą staramy się w tej chwili implementować wspólnie z Państwem, ta rola będzie rolą, o którą będziecie się musieli Państwo postarać. Dlaczego? Dlatego, że to Państwo najlepiej wiecie, w nawiązaniu do naszego poprzedniego spotkania, co daje maksymalną wartość Waszemu przedsiębiorstwu i jakie elementy naszego systemu w powiązaniu do naszych usług dają szansę na osiągnięcie maksymalnej wartości biznesowej. Ten człowiek bardzo często jest przedstawiany w różnego rodzaju opracowaniach jako taki wesoły pan w okularach i w krawacie. Okazuje się, że no jest to trochę prawdy, bo ma on taką metaforyczną rolę pewnego powiązania pomiędzy biznesem a IT, czy w wypadku świadczenia usług wdrożeniowych pomiędzy klientem a dostawcą tych usług, tak żeby te usługi były dostarczane w taki sposób, w takiej kolejności i w tych obszarach, za które klient chce zapłacić, to po pierwsze, a po drugie, z której to płatności beneficjent będzie mógł otrzymać maksymalną wartość, czyli spełnić swoje najważniejsze cele biznesowe. Dlaczego ta rola jest kluczowa? Ta rola jest kluczowa dlatego, że tak naprawdę w niej ogniskują się wszystkie bolączki wynikające z podejścia tradycyjnego, czyli takiego, w którym mieliśmy dużą analizę, w którym długo Państwo oczekiwaliście na efekt końcowy w postaci systemu. I to podejście właśnie z taką osobą kluczową, która zna merytorycznie potrzeby przedsiębiorstwa, powoduje, że unikamy budowy czy nadbudowy nad projektem ciała, które do tej pory decydowało o kluczowych rzeczach, czyli o zmianie zakresu. Był to komitet sterujący. Natomiast w wypadku posiadania product ownera my skupiamy się na tym, żeby była to osoba, która ma prawo i potrafi zakres produktu zmienić. Oczywiście w jakichś granicach tolerancji, ale potrafi to zrobić.
Co tak naprawdę taki product owner powinien, może albo w jaki sposób jest opisywany i co jest jego rolą? Przede wszystkim musi potrafić określić cechy produktu oraz spriorytetyzować, w jaki sposób one będą realizowane. To dotyczy zarówno Scruma i programistów naszych wewnętrznych, którzy tworzą produkty, które Państwo doskonale znacie, bo tam oni muszą wiedzieć, w jaki sposób i w którym kierunku produkt ma podążać i co w pierwszej iteracji ma zrealizować zespół deweloperski, co da największą wartość temu produktowi, ale wartość rozumianą przez perspektywę klienta co do funkcjonalności i ilości spełnionych wymagań biznesowych. On odpowiada oczywiście szczególnie w wypadku, jeżeli mówimy o product ownerze usługowym, do którego będziemy Państwa zachęcać, do którego posiadania będziemy Państwa zachęcać, to tak naprawdę odpowiedzialność za rentowność. To on ma powiedzieć, czy było warto to zrobić, albo czy będzie warto zrobić te elementy, które planujemy dalej, czy tak naprawdę możemy coś odpuścić, a zrobić w to miejsce coś innego, co dla niego jest dużo bardziej wartościowe. On też ustala priorytety i to zarówno wewnętrznie w naszym dziale R&D, jak i w trakcie świadczenia usług będziemy rozmawiać z Państwem o tym. On mówi, słuchajcie, dla mnie priorytetowym to są te cztery elementy, bo ja rozumiem biznes, wiem, jakie są główne cele biznesowe naszej firmy, wiem, na co chcę wydać pieniądze i patrząc do stosunku ilości pieniędzy do efektu końcowego, dla mnie właśnie te 5 elementów będzie najbardziej kluczowych. Oczywiście my będziemy ze względu na specyfikę produktu, jakim jest system ERP, mówić o tym, tego nie możemy zrobić przed tym, bo to nam zamknie pewne ścieżki i uniemożliwi pójście w pewnym kierunku, ale będziemy w stanie wtedy operować w ramach czegoś, co dla Państwa jest bardzo wartościowe. Co ten product owner jeszcze robi? Koryguje cechy tego produktu, czyli jest w stanie powiedzieć tak, no w naszym wypadku ERP musi mieć położony akcent na finanse, albo w wypadku wdrożenia MES-a ten akcent musi być położony na integrację z systemem wysokiego składu, który jest niezbędny do pracy naszego przedsiębiorstwa, bo jest sercem naszej nowej hali, którą chcemy zinformatyzować i tak dalej, i tak dalej. Można by było wiele o tym mówić. Co na koniec, co najważniejsze i co mamy też w tej chwili u nas wewnątrz już i na pewno mam nadzieję w najbliższej przyszłości, przynajmniej u niektórych z Państwa, którzy zdecydują się na właśnie zwinne podejście do wdrożenia czy rozwoju systemu ERP, on też akceptuje. On mówi o tym, tak, to zostało zrobione, mamy spełnione wymagania, zrealizowaliśmy cel biznesowy, dzięki temu możemy powiedzieć, że ta usługa dała nam dużą wartość, właśnie tą wartość, do której dążyliśmy i która była moim głównym priorytetem. Dodatkowo mówiłem już o tym wcześniej, jest to osoba kontaktowa, osoba niezbędna do tego, żeby transferować wiedzę i informacje pomiędzy zespołem wykonawczym, zespołem deweloperskim, zespołem wdrożeniowym, a tym, jak to się mówi slangowo, biznesem, który czeka na efekty i chce osiągnąć pewien zysk, może nie materialny, ale zysk w postaci wdrożenia systemu informatycznego.
To, że Product Owner tak naprawdę jest jedną osobą, daje nam szansę na to, żeby decyzje były podejmowane szybko i efektywnie i były podejmowane na podstawie wiedzy globalnej na temat tego, po co robimy pewne rzeczy, po co te elementy nam są potrzebne i niezbędne do tego, żebyśmy mogli powiedzieć: tak, słuchajcie, pracujemy, idziemy w dobrym kierunku i będziemy robić dalej. Dlatego ja osobiście bardzo zachęcam Państwa do tego, żeby przy próbie podejścia do budowy nowego rozwiązania w obszarze systemu ERP lub też w ogóle zastanawiania się nad tym, który system ERP na rynku wybrać, mieć z tyłu głowy, czy mam osobę, która może w rolę product ownera wejść i czy ta osoba będzie w stanie sprostać temu zadaniu, bo to zadanie nie jest łatwe, ale ogromnie podnosi efektywność i rentowność budżetową projektu. No i właśnie dobrych osób w tym obszarze sobie i Państwu życzę. Dziękuję.